Poczekać i tyle. To nie jest tam żad, żadna ujma. To jest naj, najtwardsza jednostka i wydaje mi się, że to jest węgiel całego pożarnictwa tutaj powiatowego teraz.
Tu dziewczyny mówiły, że trzy cztery razy chcą wchodzić, także.
W tamtym e, dwa lata temu, dwa lata temu jak organizowałem wspinaczkę, to z O S P Sokołowsko przyjechało małżeństwo z chłopcem, który miał cztery lata. I wyobraźcie sobie, że on e, cztery razy wszedł na wieżę.
Proszę.
Dzień dobry, Grzegorz Kłębczyk, mieszkaniec Krzeszowa.
No i pomysłodawca i organizator tej imprezy. Co się będzie działo?
Tak, pomysłodawcą ogólnie jest Fundacja C F B T, która zrzesza ratowników z całej Polski, propagując poprawę warunków pracy strażaków, profilaktykę nowotworową i z racji dwudziestej czwartej rocznicy ataku na World Trade Center, gdzie zginęło trzystu czterdziestu trzech strażaków, w tym trzech polskiego pochodzenia. Co roku organizowana jest akcja upamiętniająca wejś-, te osoby, które zginęły w tym ataku w postaci wejścia na różnego rodzaju wieże widokowe. W dzisiejszym przypadku mamy to wieżę Bazyliki Krzeszowskiej.
Ile schodów i jakie przewyższenie?
Dzisiaj na Bazylikę mamy sto dziewięćdziesiąt trzy schody. Będzie to wejście nie na czas, w pełnym umundurowaniu, bez maski, bez kominiarki, żeby jednak ten komfort oddychania i tego zmęczenia nie był, nie był zbyt mocny.
A ile waży taki strój, który założycie na siebie?
Dodatkowo zabieramy ze sobą w granicach dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu kilogramów. To jest wszystko zależne od tego, jaką mamy butlę, czy stalową, czy kompozytową.
Mhm. To, co jest fajne i radosne, to te male, malutkie szkraby, które będą też wchodziły.
Tak, ja bardzo cieszę się z tego powodu, że pamięć o poległych strażakach jest już zaszczepiana w tych dzieciakach od małego. I tutaj chylę czoła panu Adamowi Ryczko z O S P Ptaszków, który prowadzi tą, te młodzieżowe drużyny pożarnicze już od wielu, wielu lat. I powiem szczerze, że jest to dobry narybek już dla przyszłych, prawdziwych strażaków, czy to ochotników, czy funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej.
Trzeba być bardzo dobrym wydolnie, żeby wejść w tak ciężkim oporządzeniu, tak stromymi schodami, prawda?
Tak, no jednak praca strażaka i warunki, w których się znajdujemy, są bardzo wymagające i tutaj ta kondycja fizyczna, sprawność fizyczna w naszym przypadku jest bardzo, bardzo ważna.
Mhm. No i ważna jest pamięć, prawda, żeby kultywować, bo wykonujecie taki sam niebezpieczny zawód na co dzień.
Tak, oczywiście. Oczywiście, jest to bardzo ważne, tym bardziej, że w ostatnim czasie w naszym kraju doszło do wielu wypadków, gdzie to nasi polscy strażacy ponieśli największą cenę za ratowanie dobytku czy mienia, czy w wypadkach komunikacyjnych, czy w pożarach hal, które ostatnimi czasy mają miejsce u nas w kraju, więc ta wspinaczka jest również dla nich.
Tylko, że no tutaj położenie schody są należyte, z racji tego, że tutaj był pożar, to nie ma schodów kompletnie. Tutaj tutaj już Tu jest ten kolega, co schodami czas procesował.
Wiecie, że już po drodze McDonalda nie ma.
Ja musiałem czekać na was wszystkich, bo wszyscy weszliśmy, jak to mówi rota przysięgi, dwóch wchodzi, dwóch wychodzi. Strażacy zawsze chodzą w parach. Nie można zostawiać drugiego.